Przerwa drugiego meczu. Cracovia tym razem u siebie na lodowisku podejmuje G K S Katowice. Jest z nami Damian Szurowski, hokeista Cracovii. Damian, podsumuj nam pierwszą połowę meczu.
Myślę, że fajny mecz, szybki mecz, e, dużo ciała. E, myślę, że na razie myślę, że Cracovia jest, e, siedzi w dobrej pozycji. E, na razie myślę, że fajna tercja była i e, no, na razie myślę, że przewaga jest dla Cracovii.
Mecz strasznie szybki, ale też dużo fauli jest. Jakbyś skomentował tutaj podejście sędziów do meczu, do fauli?
No nie wiem, czy będę rozmawiał tyle o sędziów, ale ogólnie to playoffy są, no wiadomo, że będą faule. Ja uważam, że sędzia powinny pozwolić na więcej, bo normalnie czasami to nie jest hockey, co to, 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 yy, co sędziowie tutaj dają takie kary, że ja po prostu nie wiem skąd w ogóle, gdzie oni to widzą, ale powinny, ja uważam, że powinny więcej pozwalać, bo to jest hockey, to nie jest jakaś, jakiś, no, no nie wiem, junior, junior hockey albo jakiś coś, <laughs> po prostu powinny pozwalać więcej, no to jest playoffy jeszcze, no.
Byłeś, Damian, na górnej trybunie, po drugiej stronie lodowiska. Czy widziałeś bramkę, którą strzelono?
Naszą bramkę? Eee, no widziałem, ja też ja się tutaj po drugiej stronie, e, fajna bramka, myślę, że wzięli krążek e, e, do, na pierwszy słupek, tak mi się wydaje. I no, chaos był, a byliśmy pierwsi na, na ten, e, na, na krążku, tutaj strzeliliśmy gola.
Jak myślisz, kolejne tercje będą też pod dyktando Cracovii, czy coś się tutaj zmieni?
Jeżeli nic się nie zmieni, to myślę, że na razie my jesteśmy, myślę, że mamy przewagę, nie wiem, czy trochę w głowa, w głowach siedzi Katowice, może się stresują trochę, bo przegrali u siebie w domu. Ale myślę, że my mamy, po prostu robimy to, co robiliśmy w pierwszej tercji, myślę, że będzie dobrze.
Dziękuję, powodzenia.